Ta część szczególnie poświęcona jest cięciu cesarskiemu. Chcemy opowiedzieć Wam o tym, jaka jest różnica dla kobiety, kiedy rodzi cięciem cesarskim, a jaka kiedy rodzi porodem naturalnym, czy ma to znaczenie dla jej dziecka, a także o tym, jak przygotować się do porodu naturalnego po pierwszym porodzie metodą cięcia cesarskiego. Kasia, czasami jest tak, że poród sobie idzie dosyć fajnie, ten naturalny, i chcemy urodzić, ale no na koniec coś się dzieje, że musimy tego dzieciaczka wyciągnąć szybciej, bo na przykład zanika nam tętno, no coś generalnie się dzieje albo z mamą, albo z dzieckiem i wtedy musimy mm, troszeczkę zastosować takie metody typu kleszcza lub wakuum.
Mhm. Mhm.
Jakbyś tak dwa słowa o tym mogła jeszcze powiedzieć. Już nie możemy zrobić cięcia, bo jest za późno, dziecko jest za nisko, ale musimy pomóc je wyciągnąć, nie?
Mhm. Tak, to, to zazwyczaj wtedy stosujemy właśnie. Mhm. Próżnociąg to jest taka pelota, którą zakładamy na główkę dziecka. Wytwarzamy podciśnienie, ona się wtedy przykleja i my jesteśmy w stanie dziecko w kanale rodnym podciągnąć. No i potem siłą matki e, rodzimy dziecko. Kleszcze, mm, to one znowu oplatają nam główkę dziecka, czyli jak mamy główkę dziecka, wprowadzamy z jednej strony łyżkę, z drugiej strony łyżkę i tak samo wykonujemy pociągnięcie dziecka do przodu. Czyli my tutaj chcemy wzmocnić siłę skurczu od zewnątrz. I, e, i tak samo mm, stosuje się, tak, ciągle na porodówkach. Chyba jednak częściej próżnociąg niż kleszcze, e, ale nie jest to jakoś traumatyczne dla dziecka czy dla kanału rodnego, jeżeli jest wykonane prawidłowo.
Tak. Też po takim próżnociągu często jest tak, że no robi się taki krwiak na główce, prawda?
Mhm.
Rodzice wtedy są dosyć mocno przerażeni, ale no, on nie pozostawia żadnych trwałych następstw.
Nie.
W główce dziecka się nic nie dzieje, tak?
Nie.
To jest
Nawet bardzo często jest tak, że jeżeli to jest też prawidłowo założone w odpowiednim momencie, to czasem nie ma nawet śladu po tym, że był założony próżnociąg.
nawet śladu.
Te dwie godziny po porodzie główka dziecka jest idealna.
Mhm. Czasami jest tak, że nie możemy urodzić naturalnie lub, no właśnie, kobieta nie miała takiej wiedzy i zdecydowała się na to cięcie cesarskie, no lub y, powody psychiczne są tak, albo fizyczne są takie, że no dochodzi do tego cięcia cesarskiego.
Mhm.
Jeżeli jest ta, co innego jest oczywiście, jeżeli to jest takie z zaskoczenia cięcie, nie? Że kobieta przychodzi, już przeszła te wszystkie etapy, o których mówiłaś, zaczyna sobie rodzić, no ale widzimy, że coś jest nie tak, coś zagraża jej lub dziecku, lekarz podejmuje decyzję o cięciu.
Mhm.
A inaczej jest też, jak już ma taki ustalony termin, sobie przychodzi też właśnie z różnych powodów.
Mhm.
Powiedz nam, kiedy jest tak, że to cięcie jest niezbędne, czym różni się wtedy taki poród? Jak to wygląda?
No czasem zdarza się, że w trakcie akcji porodowej coś nam się zadzieje i musimy wykonać to cięcie cesarskie. Najczęściej to są y, nieprawidłowe zapisy K T G, y, wahania tętna y, płodu, y, nieprawidłowe wstawianie się główki dziecka. Wtedy na, y, w trakcie akcji skurczowej decydujemy się na przeprowadzenie cięcia cesarskiego i taka mama jest na sali porodowej przygotowywana. Golimy okolice nacięcia na brzuchu, zakładamy cewnik do pęcherza, zabezpieczamy żyłę i podajemy płyny. Podajemy też leki, podajemy antybiotyk o szerokim spektrum działania, też żeby zabezpieczyć tą mamę na wypadek infekcji w bliźnie. No i podajemy jeszcze, jeżeli spożywała jakieś jedzenie bądź piła płyny, to podajemy leki zobojętniające dla żołądka. No i taka mama jest przeprowadzana na salę operacyjną. No i tam w zależności od tego, ile mamy czasu, to zakładane jest znieczulenie to do kręgosłupa, gdzie tracimy czucie bólu od pasa w dół, no albo znieczulenie mm, ogólne. I mama kładzie się, no i lekarze wykonują zabieg, nacinają poszczególne powłoki, zaczynając od skóry. Techniki mamy mm, różne. Pojawiła się także nowa technika cięcia cesarskiego, ta do tych planowych właśnie bardziej dedykowana. No i tutaj jakby lekarz, operator decyduje o metodzie, w jakiej będzie przeprowadzone cięcie. W ciągu dwóch, czterech minut od rozpoczęcia operacji mamy dziecko na świecie. Lekarz pediatra je zabezpiecza, jest przekazywane mamie do tego pierwszego kontaktu, jeszcze na sali operacyjnej. No i w czasie, kiedy lekarze zszywają, to albo dziecko zostaje z mamą, albo jest pokazywane tacie i tata też może kangurować dziecko poza salą operacyjną. Jeżeli chodzi o takie planowe cięcie cesarskie, to też można się do niego przygotować. Też warto sobie tam przygotować te rzeczy, które nam będą przydatne po tym cięciu cesarskim, czyli też znowu butelka z tym tak zwanym dzióbkiem, żeby łatwo się nam piło, kiedy będziemy właśnie jeszcze musiały leżeć. I cięcie cesarskie wykonuje się, kiedy kobieta jest na czczo, czyli dowiadujemy się na przykład, że mamy przyjść na czczo i cięcie cesarskie będzie wykonane w ten sam dzień, albo przyjmujemy się dzień wcześniej, są wykonane jakieś jeszcze dodatkowe badania i na kolejny dzień, kiedy jesteśmy na czczo, w bardzo podobny sposób jesteśmy przygotowywane, bo też jest nawodnienie, jest założenie cewnika do pęcherza moczowego, jest ogolenie tej okolicy blizny.
Pacjentka trafia na blok operacyjny i tutaj, jeżeli nie mamy tych przeszkód zdrowotnych, bo na przykład gdzieś tam kręgosłup mamy nie pozwala na wykonanie wkłucia, albo jej badania krwi dyskwalifikują nas do podania znieczulenia do kręgosłupa, to jest znieczulana ogólnie.
Mhm.
A jeżeli chodzi o to znieczulenie do kręgosłupa, to też jak mama się kładzie, to bardzo często kobiety myślą, że nic nie będą czuły. Co nie jest do końca prawdą, bo my nie czujemy bólu, ale my czujemy, że coś tam się dzieje, tak.
Szarpnięcia.
Szarpnięcia, pociągnięcia, że coś się dzieje w okolicy jednak naszego brzucha.
Tak.
I wtedy na pewno głęboko oddychamy, próbujemy skupić myśl na czymś przyjemnym. Bardzo często z pomocą przychodzi lekarz anestezjolog, który prób, widząc, co się dzieje, widząc, że na przykład tętno nam idzie do góry, ciśnienie, tak rozmawia z nami, próbuje nas troszkę gdzieś tak odwrócić tą naszą uwagę, uspokoić, wyciszyć.
Tak. Rozmawia z nami. Tak.
No i znowu ten maluszek ląduje najpierw u pediatry do osuszenia, do zabezpieczenia, no bo dziecko, które jest mokre, no to bardzo paruje, a pamiętajmy też, że na sali cięć cesarskich nie mamy temperatury takiej, którą mamy w sali porodowej, tylko jest zdecydowanie niższa temperatura, tak. Więc musimy tego dzieciaczka zabezpieczyć termicznie i on wtedy może trafić do mamy, a potem właśnie do taty.
A jak jest znieczulenie ogólne, no to wiadomo, że do mamy nie trafi.
To, do mam- to przede wszystkim do taty trafi jako pierwszy.
To jest teraz też tak fajnie już rozwiązane, że rzeczywiście po cięciu cesarskim ten maluch trafia do mamy. No jak ja rodziłam pierwsze dziecko cięciem cesarskim, pierwszą córkę, no to niestety właśnie nie było takiej szansy. W zasadzie tylko mi ją pokazano na chwilkę i zabrano.
Mhm. Mhm.
I wtedy też nie było takiej tradycji kangurowania przez tatę.
Tak.
Także to są takie dobre zmiany, nie? Które, które przychodzą i to już inaczej wygląda teraz i to jest, to jest fajne, no i z korzyścią dla tego dziecka i dla mamy.
Mhm. Tak. Tak. No i też jest tak, że mając te dwie godziny po tym cięciu cesarskim, czyli też przeżywając ten połóg bezpośredni, e, mama kanguruje tego malucha. Jest to pierwsze przystawienie do piersi. Jeżeli stan dziecka matki na to pozwala, no to czemu im na to nie pozwolić?
I jak to pierwsze przystawienie jest właśnie tak szybko, to wtedy unika się y, problemów z karmieniem, bo często jest tak, że po cięciu cesarskim kobiety mają większe problemy z laktacją niż po porodzie naturalnym, prawda?
Tak. Mhm.
A to przystawienie szybkie troszeczkę ten problem zmniejszyło. Tak to obserwujesz?
Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie tak. Ta laktacja w zasadzie potrafi nawet u mamy po cięciu cesarskim wystartować szybciej niż u mamy po porodzie naturalnym, jeżeli ona właśnie często przystawia, jest ta stymulacja organizmu, wysyłana jest ta informacja, że dziecko się urodziło, nie?
Mhm. Kasia, jakbyś mogła powiedzieć teraz, jak z Twojego punktu widzenia wygląda właśnie taka różnica dla kobiety, która rodzi naturalnie, jakie są plusy, minusy, z czym to się je, a czego się może spodziewać ta kobieta po cięciu cesarskim?
Mhm.
Zaraz te pierwsze doby, nie? Jak, jak to wygląda e, Twoim okiem e, i e, z punktu widzenia mamy, i z punktu widzenia też dziecka.
Mhm. Mhm. Jeżeli chodzi o poród naturalny z punktu widzenia matki, to jest to coś, co jest naturalne, że nasz kanał rodny jest stworzony do tego, żeby dziecko tą drogą przyszło na świat. Te obrażenia, które się pojawiają przy porodzie, one są zdecydowanie mniej ingerujące w nasze ciało niż cięcie cesarskie, no bo mamy uszkodzoną okolicę brzucha, czyli tego gorsetu mięśniowego, który odpowiada za stabilizację naszego ciała. Więc te mamy po cięciu cesarskim w porównaniu też do mam po porodzie siłami natury częściej mają dolegliwości okolicy brzucha. I czasem się zdarza, że wystarczy mm, mobilizacja blizny i część tych problemów nam znika, no ale często z tym ciałem trzeba dłużej popracować niż po porodzie siłami natury. Dla matki poród siłami natury jest też troszkę mm, hormonalnie mm, lepszy, no bo ta mama przeżywa hormony, które ułatwiają jej wejście w macierzyństwo.
Mhm.
Mama po cięciu cesarskim nie ma, nie, nie zawsze czuje na przykład tą więź z dzieckiem od razu. Dlatego takie ważne jest to pierwsze przystawienie yy, i to karmienie w tych pierwszych dobach, no bo wtedy stymuluje nam się ta oksytocyna, endorfiny i to są hormony odpowiedzialne za budowanie więzi yy, z dzieckiem. Yy, Mama też, która rodzi siłami natury, yy, szybciej może zajść w kolejną ciążę. No bo nie obawiamy się tutaj ryzyka rozejścia blizny.
Rozejścia rany. Mhm.
To stanowi mały procent, ale jednak. Dodatkowo po cięciu cesarskim, szczególnie po tych wielokrotnych cięciach cesarskich, mamy większe ryzyko wrośnięcia w bliznę łożyska, co może być już dużym powikłaniem dla takiej ciąży i na pewno się nam to skończy kolejnym cięciem cesarskim.
Ale z drugiej strony też warto powiedzieć, że dotychczas ja się często spotykałam z takim, no trzeba powiedzieć, mitem, nie? Że maksymalnie możesz mieć dwa cięcia cesarskie. Potem trochę tą liczbę się przesuwało.
Mhm.
No nie do końca tak jest, prawda? Owszem, według badań ryzyko rośnie, ale trzeba przyznać, że to jest i tak małe ryzyko. I teraz już mamy coraz więcej kobiet, które no są, ja na przykład jestem po trzech cięciach cesarskich.
Mhm.
Ty, Kasia, też nie?
Też.
No, a zdarzają się już kobiety i po czterech, i czasem po więcej, dobrze przeprowadzonych, kontrolowanych, no bo nie było innego wyjścia po prostu.
Mhm. Dokładnie, dokładnie. No, to jest znowu coś, co jest zależne od jednostki, bo każdy trochę inaczej sobie będzie radził, nie? Będzie kobieta, która po pierwszym cięciu na przykład będzie miała duże problemy Jednak w tym brzuchu ze zrostami na przykład i będzie to kolejne drugie cięcie cesarskie będzie du- dużym problemem dla operatora. A na przykład kobieta po sześciu cięciach cesarskich no nie będzie miała tego problemu. No ale tu jakby nigdy nie wiemy, jak nasz organizm się zachowa, nie?
Tak.
I jakby ten poród naturalny jest tym porodem z mniejszymi obciążeniami dla nas. I zdrowotnymi, i, i takimi obciążającymi dla kolejnej ciąży.
No i dużo łatwiej, dużo łatwiejsze przynajmniej moje doświadczenie jest takie, po porodzie siłami natury, mimo że niestety no miałam te urazy okołoporodowe, szybko się zmobilizowałam i łatwiej było wrócić do funkcjonowania, natomiast no cięcie cesarskie to jest operacja.
Mhm.
Wstanie, spionizowanie się po cięciu cesarskim to jest wyczyn.
Mhm.
To wspominam chyba najgorzej z całego, z całych tych porodów.
No nie, nie, nie jest to na pewno łatwe, nie? No bo jest to te uszkodzenie.
Okres po, bo trzeba tego dzieciaczka no, karmić, przekładać z piersi do piersi, no a jednak to jest no, potężna rana.
Mhm. No tak.
No i to, to jest...
Jest na pewno duża zmiana, tak? No bo kiedyś cięcie cesarskie robiło się w ogóle w innym kierunku, nie? Teraz mamy tą bliznę na wysokości bikini, a kiedyś to był rozcięty cały brzuch.
Mhm. Tak.
Także lekarze starają się tak, żeby to cięcie cesarskie było dla nas z jak najmniejszą szkodą. Stąd na przykład teraz mamy to cięcie cesarskie e, francuskie, czy tam ono ma jeszcze jedną taką nazwę, e, i tam w ogóle jest minimalne uszkodzenie tych tkanek.
Tak.
Co się da, jest po prostu rozsuwane albo specjalnie odpreparowane.
Roz... Mhm.
Dzięki...
No ale powiedzmy sobie, to jest tylko wtedy, kiedy mamy czas.
Tak, kiedy mamy czas, kiedy jest to, tak, kiedy to jest cięcie planowe.
Kiedy to nie jest cięcie na ostro. No. To zupełnie planowe, tak.
No i też można przyjrzeć się temu, że kiedyś kobiety po cięciu cesarskim wstawały po dwudziestu czterech godzinach. Teraz wstają po dwunastu, po ośmiu, a po tym właśnie cięciu cesarskim metodą francuską jest, że nawet i po sześciu, do sześciu godzin one mogą wstać. No, poród naturalny tu zawsze będzie miał jakby do tego wstawania no, największy komfort, bo to są dwie godziny i idę.
Tak, bo w zasadzie możesz <laughs> od razu, nie?